Z buta, z buta, z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam.
Chodź pan, bo.
Pozdro. <laughs> Ale dostała bułę.
Jezu, jak ci...
Ja wysiadam. Słuchaj no, gagatku. Pod ścianę. Co? Pff. Nie, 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 bez tej zera w trakcie deszczu.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Pan pod ścianę podejdzie, z rękoma w górze.
No co? Zniknął.
Kurwa, no tak się wczułem, że normalnie zauważyłem.
Yeah. Za załatwi to szefu już?
Tak.
Kurwa, dosłownie pięć kurwa klatek na sekundę, pierdolone!
Z tego co mówi chłop, klatek na sekundę.
Kurwa jebany! Mogę kurwa mózg wyjebać przez okno, proszę!
Nie.
A ten kurwa śmieci jeszcze raz się nie będzie poddawał, kurwa.
A rozdupisz się?
Tak, rozpierdolę się!
Trzy dechy zrobił.
Kurwa!
Ja tu zrobię tak.
Dobrze, dobrze. Wszystko nagrane.
Bardzo dobrze, cieszę się.
jeden cztery dwa zgłoś. Do zero zero.
cztery.
No i o której będziesz brał licenc na broń?
Mogę podjechać za piętnaście minut.
Przyjął.
Mam świadczenia lekarskie, wszystko.
Za piętnaście minut będzie. Funkcjonariusz.
Dobra, to za piętnaście jest restart.
Kopiącego się nie leży. Szeryfie.
Gdzie ty jedziesz?
Do Łańut.
No to mogłaś to... Debilka jesteś, kurwa. Ja! Nie, ja to prowadzę, kurwa.
Nie.
Macie go jeszcze?
Neguję.
To jak osiem dwa, to my się rozwiązujemy taktycznie.
Ja pierdolę! Jesteś
Is requesting backup.
Czy, czy wy kurwa ćwiczycie do trial, trialu, czy o co chodzi?
Yy, to jest, uwaga, jednostka forma na lato.
Halo?
Południowym.
Jakieś notatki, o tam.
To były moje za...
O Jezu, jak ten czerwony nie chce zejść. Boże, trzeba napluć.
To jadowy.
A tfu! O.
Ja.
O, ten niebieski też tu trzeba zetrzeć. O Jezus. Co, rura do ja... Nie, to trzeba zetrzeć.
Dobrze, że mam fotkę tych kurwa.
Ty tam ścierasz jeszcze resztki swojej godności przy okazji.